Może pokażę wam jednego z wątków na tym. Jednego z wątków na, jak to się słodko nazywa, Metacriticu, ale zastanawiam się, czy warto i chyba nie warto cokolwiek z tego ogarniać w końcu. Czekaj, co tam Arges pyta? Sprawdzanie prawdy w necie. Moment, kończę tutaj to bzdurne to. I to jest G10. Czy tam O10. Że chcą mnie uciszyć. I że numerek 66 na końcu narzeka na kobiety. 66. Tak, zobaczmy. Ciężko powiedzieć z kontekstu. Czytałem te wszystkie komentarze. Że warto, zrobiłeś fajne statystyki. Mam całą historię udokumentowaną w postaci wspaniałych piktogramów. <laughs> Jest creepy już. <laughs> Tak teczki. <laughs> O, czy to będzie oficjalne? Myślę, że ten cyrk nagrywać. Nie warto w skrócie. Więc tak, chodzi o ten wątek. Ogarniamy... A nie, przepraszam. To jest wątek o tym, że w Wolfensteinu nowym, Youngblood, pierwszy patch co poprawia, sprawia, że nie możecie używać cheat engine'a.
Ale to nie jest na Arasza, to bardziej chcę pokazać, że momencik, to miał być... Nie, no zaraz, zaraz, czemu się to nie otworzyło? To miało się otworzyć, o. Jest to zjawisko, słuchajcie, da się w ogóle włączyć, czy ta strona ma chrześcijańską wersję zacienioną, czy nie ma? No pewnie nie ma, co? Chodzi jak zawsze o dysproporcje między ocenami użytkowników. Wiadomo, że w podsumowaniu ogólnym to będzie. Tak. Więc prasa dała grze 76, tak, czyli takie w dzisiejszej skali jest 1 na 10. Tak, ale 74 punkty na 100, podczas gdy gracze dali 2,5 punkta na 10, czyli 25 punktów na 100. W momencie, gdy analizowałem temat, czyli zakończyłem o 14:00 29 lipca 2019 roku, udało mi się znaleźć 84 wpisy, które nie były zielone, ponieważ tutaj filozofia jest taka, że mamy wpisy w różnych kolorach. Tak? Czyli wziąłem mieszane i negatywne razem. Czekaj, że 74, 76, gdzie jest 74? 80, ile powiedziałem? Chodzi o 84, nie? Tutaj na liście jest 86, ale wziąłem dwie pozytywne, więc trochę by zaniżały statystyki różnych rzeczy. Nie, recenzję można zrobić z dupy. Absolutnie. Z tego co rozumiem. Każdy może wejść, na tym właśnie polega. Że zarzut był taki, że cytuję, Wolfenstein Youngblood ma obecnie user score 29, czyli było wtedy lepiej. Duża część ocen 0, to nieprawda, duża część było ocen od 0 do 2. Za argument podanie gra nie bawią w propagandę. I zebrałem to. I to jest, nie podoba mi się używanie sformułowań duża część ocen, bo to by sugerowało, że zachodzi tak zwany review, że bombardowanie recenzji. I tutaj wychwyciłem najistotniejsze słowa: feminizm, SJW, kobieta kobiety, dziewczyny, lewacy, polityka. Potem to jest analiza ilościowa, potem poddałem to analizie jakościowej, gdzie moim zdaniem sprawdziłem, co tu mamy. Subiektywna ilość hejtu na kobiety, gdzie pojawiało się całe hejtowanie dlatego, że tam są kobiety, bo są kobietami. Dodałem krótki komentarz, na przykład taki jak przewiduję, że jego komentarz będzie wyzywał, za jego opinię będzie wyzywany od stulejarzy, czyli to, co Arash robi. Zakłada, że gra powstała z pobudek politycznych, ale ogólnopolitycznych. Tutaj pojawił się zwrot niezależne i silne, więc założyłem, że chodzi o kobiety. Tutaj jest... I zwróciłem uwagę na komentarze, które są w żadnym stopniu, które w żadnym stopniu nie są wartościowe. Na przykład tutaj był komentarz, gdzie nie ma żadnej konstruktywnej krytyki. We wszystkich innych były jakieś opinie. I największym zarzutem są mikrotransakcje ogólnie.
I gra jest słaba. Tak? Tutaj tak samo było zarzucenie lewackiej propagandy, etc., etc. Tu był z kolei atak na progresywność, ale przy zachowaniu, tak, czy były jakieś słowa kluczowe się pojawiły? Z tego co widzę, no właśnie nie. Etc., etc. Tutaj na przykład zarzuca bohater. Autor wpisu zarzuca protagonistkom, czyli głównym bohaterkom, bycie nudnymi. Ale podkreśla, że powodem nie była płeć. Ale z kolei pojawia się hejt na środowiska SJW i Antifę. Zarzuca propagandę ogólną, niechęć do bohaterów, ale nie dlatego, nie ze względu na płeć. Hejt na ten, podaję za przykład, to jest w ogóle tak dałem sobie, że to przykład komentarz, który zwraca uwagę, że fajne bohaterki kobiece już były w Kill Billu i Planet Terror, na przykład, jeśli ktoś robi coś w tych klimatach. Pyta ironicznie, czy gra jest skierowana do nastoletnich dziewczyn, więc założyłem, że to może być hejt na kobiety, tak, bo co sobie nastoletnia dziewczyna nie może pograć, albo jest gorsza. Więc dużo tutaj opinii, na przykład, gdzie sobie ustalałem tą skalę hejtu, jest na siłę, starałem się już to cisnąć, żeby było, że coś tam, że nie ciągnę w dół, tylko ciągnę w górę. Sugeruję, tutaj ktoś sugeruje, że powodem stworzenia gry było nabijanie punktów w środowiskach SJW. Uważa, że gra jest częścią spisków, który powoduje zniewieścienie społeczeństwa. To uznałem, że to jest hejt na kobiety, ale to nie jest. I prawdziwe hejty oznaczyłem w ramkę. Zarzuca grze stanie się feministyczną. Tak. No to może być hejt na kobiety, taki bezpośredni. Nazywa bohaterki brzydkimi dziwkami. Ale czy hejtuje ich? Czy hejtuje to, że są kobietami? Tak. Zdałem 10 nawet w skali, 10 w skali hejtu 1 do 0. Chyba gdzieś jeszcze był taki hejt bezwarunkowy. Tu był ruski hejt na SJW, było kilka komentarzy po rosyjsku. Zarzuca rasizm i feminizm. Tak? I tutaj uznałem, że jest 6 w skali 10 hejtu na kobiety. Feministyczna propaganda, uznałem, że to jest 5 w skali na 10. Że są brzydkimi Mary Sue. Mary Sue to jest postać, której się wszystko udaje. Są wkurwiające postacie książkowo-literacko-filmowe. Aha, i tutaj też nie ma jakichś konkretów, tak? Nie, są konkrety. Że levelowanie, więc też jest tamten, tak? Więc uznałem, że to jest taka konkretna krytyka. Potem tu się pojawia hejt na SJW. Był jakiś ciekawy foliarz opowiadający o polityce, ale paradoksalnie nie było właśnie hejtu na różne środowiska. I co my tu jeszcze mamy? Sporo polityki w tym komentarzu, etc., etc. Ogólnie rzecz biorąc, w moim zebraniu Wychodzi na to, że już patrząc tak uparcie, gdzie jeśli w którejkolwiek z tych recenzji pojawia się zwrot feminizm, SJW, kobieta kobiety, dziewczyna dziewczyny, lewak lewacki, polityka, dostaje wtedy karnego plusika i takich komentarzy było 26, czyli w skali wszystkich w ogóle ocen 9%. W skali wszystkich negatywnych recenzji 1/3 i w skali wszystkich recenzji 1/4. Skąd brane komentarze? Z wspaniałego wpisu tutaj. No i w skali tego jednoznacznie nie można stwierdzić, że możemy mówić o tym, że to jest większość, połowa recek, to nie jest połowa definitywnie, ewentualnie idąc dalej gradacją, to nie jest 1/3, okej, 1/3 od biedy, ale to mówię, to jest przy założeniach, tak, ostro naciąganych. Naprawdę realistycznie czysto hejterskich komentarzy były 3. Przy czym kolejne założenie, które trzeba zauważyć, to nie jest taka gra, że na przykład bierzemy Kubusia Puchatka i odkrywamy w niej propagandę jakąś tam ustaloną, prawda? Jaka jest tam płaskoziemców, tak? 100-milowy las płaski. Natomiast to jest gra, która jest ostro, ostro edgy, czyli taka prowokująca, tak? Więc to jest tak, jakby się w sumie... To jest taki Korwin wśród gier, tak? Korwin, co tam jest kontrowersyjny jeszcze? Korwin, no nie wiem, coś bardziej można podciągnąć. Więc to jest takim... Wolfensteiny te ostatnie są Korwinem wśród gier i to po prostu to jest tak jak ten, jest takie powiedzenie ładne Breivik, tak, reggae wśród gier, Urban wśród gier, tak. I to jest takie ładne powiedzenie chyba z języka Szekspira, że grasz w głupie gry, wygrywasz głupie nagrody, więc skoro goście prowokują, to nie ma się dziwić, że to ludzi wnerwia, tak? Nie wszyscy chcą mieć politykowanie w grach, więc ten bulwers jest zrozumiały. No i w skrócie tyle, tak? Czy to jest polskie reggae wśród gier? Motyw jest ogólnie, wydaje mi się, że jest nieprawdą, że Wolfenstein został zjechany, ponieważ gra się babą i komentarze, gdzie jest krytyka baby, są w mniejszości. Co biorąc pod uwagę i tak fakt, że gra jest ostro prowokująca, to nie powinno nikogo dziwić. Tak? To jest po prostu wywołujesz wilka z lasu. Natomiast gra jest słaba. Nie grałem w nią, ale ma tak zwane czerwone flagi, czy kontrolki ostrzegawcze, takie jak to tutaj news z dzisiaj, sprzed 10 godzin. No, przede wszystkim mikrotransakcje, za które absolutnie mi się wydaje w grze tego typu należą się baty, bo to jest gra koopowa i tak dalej. Pierwszy patch, zamiast poprawiać błędy, sprawia, że usuwa możliwość, to jest oczywiście zrozumiałe, także wydawca tak postąpi, aka deweloper, usuwa możliwość korzystania z cheatów, tak, żebyś sobie płacił za te cheaty prawdziwymi pieniędzmi. No i to tyle. To jest bardziej to jest kwestia tego, że nie lubię ogólnych pojęć, rzucanie hasłami dużo ten, kiedy mamy takimi nieokreślonymi, a sugerującymi natłok jakichś dziwnych zjawisk, kiedy mamy tak wspaniałe narzędzie jak Metacritic, który podejrzewam, że ma, jak się stworzy konto, a nie miałem zamiaru tworzyć, i być może nawet im zapłaci, da jakieś wspaniałe narzędzia analityczne, tak? Więc tutaj jak ktoś tam zawsze na przykład może używać takich sformułowań, że nie wiem, że tam, prawda, albo właśnie, często są takie pojęcia, wszyscy faceci to, wszystkie kobiety to, prawda, albo wszyscy Polacy to. Tutaj, hej, nie bardzo, bo mamy dokładne narzędzia, możemy wskazać, jaki procent jest taki, a taki. Pojęcia nieostre, bardzo ładne to jest, no. Bardzo spodobało mi się to pojęcie. Że wszyscy Polacy to robacy. Dokładnie. No. Co to za odkrywanie prawdy? To nie jest prawda objawiona. Znaczy nie, to tyle w skrócie. Chciałem sobie zrobić ten, wiesz, to co mi się nie spodobało sobie ten ogarnąłem. Ten. I to wszystko.